Taki mały bonusik. Będziemy palić teraz. Ostatnio mówiłem wam, że Al Fakher ten bubblegum o dupę potłuc dla mnie. Co zrobiłem? Kupiłem y, syrop z pewnej firmy, nie będę mówił jakiej, bo, bo nie, ale znajdziecie go. Syrop o smaku coli. Tylko sprawdźcie i kupcie ten z tej firmy, gdzie nie ma żadnej chemii. I zalałem go właśnie te, tego Al Fakhera mojego tą, tą kolą. Ja wiem, dałem tam z dziesięć kropli na takiego shota, na, na dziesięciogramowego. No i jakie są tutaj wasze odczucia?
Moje odczucie jest takie, że na pewno to, co było wcześniej, to nie był to bubblegum. No. W sensie, wiesz, mi, mi chodzi o tę bazę, nie?
No, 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 no. No ja, no to jakaś cy cytryna mięta raczej bym, spearmint jakiś, tak jak mówiłem, nie? Bo bubblegum to dla mnie jest to, co było Alfa, nie, tfu, Al Sultana na przykład. To był bubblegum.
Jest cola.
Nie, jest, jest, udało się.
Jest, jest.
Bałem się, bałem się, że będzie shit, że tak powiem.
Udało ci się. Ale udało ci się.
No, więc możecie poeksperymentować. Jest kilka naprawdę fajnych smaków z tej firmy. Polecam też kiwi. Kiwi jest po prostu świetne, nawet jak do picia, jak kupicie ten sok, to tak jakbyście gryź, gryźli owoc kiwi, czuć ten takie cierpkość, naprawdę idealne, świetne. I też myślę, że będę chciał część tego Al Fakhera przerobić na kiwi.
No.
I myślę, że jak ktoś przyjdzie do Kamila i poprosi, to dostanie próbkę tego.
Mówisz, aż tyle zrobisz?
Znaczy, ile tam zostało tej coli?
No nie wiem, dałem ci chyba.
No to tam trochę zostało, nie? Na jedno palenie chyba starczy.
No, no tak, to, to, to kto pierwszy, ten lepszy.
To, to pierwszy, ten lepszy.
Kto pierwszy, ten lepszy. Kto przyjdzie, to dostanie. Ja tu zostawię specjalnie. A dla drugiej osoby, która przyjdzie, dostanie tego Al Fakhera Bubblegum.
Bubblegum. Którego będzie można przy, przy, przyprawić sobie sosem yy, Anfomana.
Tak. Znaczy, będzie można sobie kupić.
Jak zgadniecie, gdzie on to kupił?
Znaczy, ja mogę powiedzieć, że kupiłem to w sieciówce. Nie powiem wam, jakie, jaka to jest firma.
No, jaka to mogła sieciówka, pomyślmy.
Mm.
Mm.
Bied Biedronka.
Nie, nie. O, skąd jeszcze dostajemy?
Eee, alkohole świata.
Nie, skąd jeszcze te tantiemy dostajemy? Z Leclerca.
Eee, czekaj, muszę, muszę przejrzeć listę, tak?
<laughs> Nie, dobra, kupiłem to w Leclercu i tam szukacie coli i, i sprawdzacie właśnie, bo są dwie. Jedna jest taka sztuczna i jedna jest taka naturalna.
Ale nie chodzi o kolę w butelce z, z Zbyszka.
Nie, tylko chodzi o syrop zaprawę do napojów o smaku coli, owoców coli.
Zbysz... No, może być ciekawy patent.
Nie no, bo no czuć kolę, no co tu dużo ukrywać, no.
No, no to fajnie, jest znaczy jest fajna, bo często cola jest taka sucha, inwazyjna no, i na przykład cola Al Sultana to jest niestety śmierć, jak, jak, jak dla mnie. No niestety taka sucha, taka piekąca, ostra.
Myślę, że ja to spróbuję jeszcze z jakimś nie, na, na, neutralnym e, tym, z fantazją jakąś neutralną.
Tytoniem.
Z fantazją neutralną?
Mm, jakiś neutralny smak takiej fantazji, żeby można było coś...
Na przykład?
Y, nie wiem, może ten pokrzywowy.
Coś ci przychodzi do głowy, jaki może być neutralny smak? Ale ci chodzi o Elementsa.
A, przepraszam, Elementsa, no tak, ele, Elementsa, nie fantazji, Elementsa coś myślę, że domieszam.
No, to jest... Mm.
I zrobię troszkę więcej tego, bo eksperyment się udał moim zdaniem.
No, zdecydowanie.
Jak się eksperyment powiedzie z tym sokiem kiwi, z tym syropem kiwi, to się okaże, że
Chyba też coś z syropem robiłeś, czy nie?
Eee, ja?
No, czy nie? Bo coś mi opowiadałeś o kiwi.
A, kiedyś zrobiłem, nie, nie, to zrobiłem eksperyment e, mojej nalewki benedyktynki dałem do...
Mm. Kiwi?
E, nie, to wtedy była nakla.
O, rozpalona.
Eee, nie, ale, ale powiem ci, że wyszło to fajnie, ale tak kopało, to jest dla odważnych.
Mm.
To jest dla takich, tak jak ja kiedyś byłem, że codziennie faja, nie? Przez rok cały, a później mi wyniki we krwi wyszły, jakbym miał sześćdziesiąt lat. I sześćdziesiąt lat i od czterdziestu lat palił dwie paczki dziennie, to e, moja pani doktor się za głowę złapała e, i jak ja mogę mieć ta, ta, taką saturację niską. I wtedy przystopowałem i ograniczyłem się do dwóch, do, do fajki, do dwóch fajek miesięcznie.
Mm.
Tak mniej więcej. Dlatego za często nie ma tych recenzji moich, ale jak już są, no to jak widzicie siedzimy i palimy dwie, trzy fajki.
Tak.
I napalimy się na miesiąc.
I na, i, i, na, i na trzy tygodnie przed, przed badaniem krwi. Wszystko było dobrze.
Dokładnie, bo, bo to później wychodzi. No więc mówię, tutaj zostawił Kamila, będzie dla pierwszej osoby właśnie ta chrzczona kolą. A jak się zapytacie Kamila, to wam powie, co to za syrop. Tylko musicie przyjść i się zapytać. A dla drugiej osoby będzie ten, ta baza, czyli do, do zmieszania. Myślę, że jak się...
No jest cola, jest cola, jest okej, udało się, no.
jest, ma fajny smak.
I myślę, że jak się u, u, uda eksperyment z kiwi, to też spróbujemy kiwi. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mm.
No to taki mały bonusik dla was, ekstra. E, dzięki za uwagę jeszcze raz. E, subskrybujcie, łapki w górę. Trzymajcie się, hej!